Przesadziłeś, odpadasz.
Hi, hello!
O nie, to jest ten, cringe'owiec czy nie?
To jest cringe'owiec.
Are you from China?
No.
Because I'm tryna get on you. Dobre, dobre? No powiedz, że to było dobre. Powiedz.
Tak średnio.
No było w chuj nieśmiesznie.
Dobra, po polsku możemy mówić.
A no to co?
Jednak
Ojej, o.
Nie, on ma na pewno plan, spokojnie.
Czym by ci tu, nie wiem, zaimponować, tak? W zasadzie sam bym chciał wiedzieć.
Daję mu 0,01% szans na przejście dalej.
No, ja nawet nie.
Ja niestety będę musiała odmówić, bo nic o tobie nie wiem, ja tylko, że się przebrałeś jako małpka.
Zdjąć. To mogę zdjąć, żeby nie zepsuć. Cześć! 3 dychy kupiony na stronce. Jest jakaś szansa, żeby to naprawić.
Rzuci.
Słuchaj, zrobię wszystko.
No masz jeszcze 10 sekund, dawaj.
10 sekund?
Tak, zrób coś, co mi zaimponuje.
Co mam zrobić?
Nie wiem!
Ach, prawie, nie umiem.
Ale to jest... A!
Pokaż jakiś talent, jakiś talent.
Jakiś talent?
Nie ściągaj spodni.
Ja
Przesadziłeś, odpadasz.
Zjebałeś jak u Friza.
Zjebałeś jak u Friza.
Na TikToku znowu będzie cringe'owiec T5M, podobna próba.
Ale to kurwa.
Ranisz moje uczucia. Nie, tak naprawdę to nie chciałem tego. Nie chciałem tej randki, rozumiesz?
To było bardzo cringe'owe.